Umieli zbudować Polskę na miarę naszych marzeń, na miarę naszych aspiracji. Proszę Państwa, premier Jarosław Kaczyński.
Dziękuję, naprawdę serdecznie dziękuję. Proszę siadać. Dziękuję. Z góry Państwa przepraszam. Mam bardzo niewiele czasu. Muszę pędzić do telewizji Trwam. Dlatego będę mówił krótko. Zacznę od tego, co trzeba zawsze powiedzieć. Przed chwilą to mówiłem w Bydgoszczy, mówię to w każdym miejscu. Bo sytuacja teraz na 2 dni przed wyborami, 3 dni przed wyborami, 2 dni przed ciszą wyborczą jest jasna. Mamy dwie możliwości. Jedna to powołanie rządu z mocnym poparciem parlamentarnym, poparciem Prawa i Sprawiedliwości, jednolitym poparciem parlamentarnym rządu, który z całą pewnością będzie znakomicie współpracował z prezydentem, rządu, który będzie szanował opozycję i nie będzie prowadził z nim żadnej wojny, tak jak i większość parlamentarna nie będzie prowadziła wojny, i rządu, który ma plan, wielki plan, zarówno w sprawach społecznych, jak i gospodarczych i wreszcie odnoszących się do państwa. Będzie działał z planem, nie od przypadku do przypadku, nie na zasadzie zawierania różnego rodzaju układów z poszczególnymi grupami, lobby itd., itd. To będzie merytoryczna polityka, a nie tak zwana polityka transakcyjna, bo tak politolodzy tego rodzaju politykę, która w Polsce była uprawiana, nazwali. Jednocześnie przyznają, że 2 lata tej polityki nie było. To był czas, kiedy my byliśmy przy władzy. My też mieliśmy wtedy plany. I dzisiaj takie plany są dużo bardziej dojrzałe, dużo bardziej rozbudowane. Jesteśmy gotowi do tej dobrej zmiany, do tego, by Polska zaczęła wyglądać inaczej i przede wszystkim, żeby zaczęła wykorzystywać swoje możliwości. Bo zgromadziliśmy tych możliwości w ciągu tych ostatnich 25, czy już właściwie 26 lat naprawdę wiele. Przede wszystkim w polskich głowach. Mówię to tutaj, w mieście akademickim, w mieście, w którym jest znakomity uniwersytet kontynuujący tradycję Uniwersytetu Wileńskiego.
Tak, w polskich głowach w tym czasie bardzo wiele zgromadzono. Tylko to zostało zablokowane przez różnego rodzaju przeszkody. Z jednej strony są to przeszkody biurokratyczne, z drugiej strony to są przeszkody wyrastające z różnego rodzaju patologii i wreszcie to są przeszkody wynikające z braku kapitału. Ludzie, którzy mogli coś robić, nie mają na to pieniędzy, nie mają też zdolności kredytowej. I nasz program na wszystkie te problemy, na wszystkie te trudności odpowiada. Jednocześnie odpowiada na inne wielkie wyzwanie, które jest przed nami. Jak uczynić Polskę bardziej sprawiedliwą? Bo dziś z tą sprawiedliwością, a nie ma solidarności bez sprawiedliwości, jest niedobrze. My chcemy przekazać społeczeństwu znaczne środki od razu, wykonując zobowiązania te o 500 zł, o podwyższeniu sumy wolnej od podatku czy o powrocie do dawnego wieku emerytalnego. To jest łącznie 40 miliardów złotych dla społeczeństwa. Ale to jest tylko początek, bo my wiemy, że rozwój gospodarczy jest możliwy wtedy, jeżeli będą rosły płace, jeżeli będą rosły dochody. Krótko mówiąc, żeby był rozwój, żeby nasz wielki plan inwestycyjny, bo taki też mamy, był realizowany, potrzebny jest popyt. A po to, żeby to wszystko zorganizować, żeby to mogło działać, potrzebne jest dobre, sprawne państwo. A jak nasze państwo określali w pewnej restauracji ci, którzy dzisiaj Polską rządzą, to państwo na pewno wszyscy wiecie. No, zacytować nie mogę. Ze zrozumiałych względów. I powtarzam, ten plan jest. Można go zrealizować. Mamy oczywiście bardzo wiele aspektów, bo niezwykle ważnym aspektem są także usługi społeczne, służbą zdrowia na czele, polityka prorodzinna, niesłychanie ważna sprawa. Przecież Polska się zwija, mamy bardzo, bardzo niską tak zwaną dzietność. Musimy to przełamać. Te 500 zł to za mało. Trzeba tutaj dodać jeszcze do tego politykę mieszkaniową, która pozwoli budować tanie mieszkania dla zwykłych ludzi. Musimy do tego dodać na przykład gabinety lekarskie w szkołach, bezpłatne przedszkola. I to wszystko, proszę Państwa, można zrobić. Ci, którzy ciągle mówią o gruszkach na wierzbie, o pustych zapowiedziach, nie są w stanie w żaden sposób zakwestionować tego, co my mówimy. Co choćby Beata Szydło mówiła we wczorajszej debacie, że na to pieniądze po prostu mogą się znaleźć. Mogą się znaleźć bez żadnego podwyższania podatków. Tylko żeby nas nie okradano i nie oszukiwano.
I jest jeszcze jeden problem, o którym muszę tutaj wspomnieć, choć mówiłem o nim już także w Bydgoszczy. Problem polskiej wsi to wielkie wyzwanie społeczne, wielkie wyzwanie moralne, tak to też trzeba określić, które stoi przed państwem polskim, przed narodem polskim. Musimy wyrównać poziom życia na wsi i w mieście. Musimy ten potencjał, który tam został zgromadzony, wykorzystać, bo on jest nam wszystkim potrzebny. Ale przede wszystkim potrzebna jest spójność naszej wspólnoty, naszego narodu. A spójność to sprawiedliwość, to równe szanse. Każdy z nas gdzieś się rodzi. Jedni w wielkim mieście, inni w małym, inni na wsi. Muszą mieć równe szanse. To jest 8. Ale to musi, szanowni państwo, przekładać się na konkretną politykę. Kiedy byliśmy u władzy, na rolnictwo szło prawie 3% PKB z środków publicznych, 2,91 dokładnie. Później to zdecydowanie spadło, poniżej 2. I to jest taki syntetyczny obraz tego, co tutaj się w tej chwili dzieje. Wieś jest po prostu zapominana. Jest wiele deklaracji, jest taka partia z zielonym sztandarem, która bardzo dużo mówi, chociaż ostatnio jakoś mniej nawet mówi o wsi, ale jednak generalnie mówi dużo. Tylko tak naprawdę załatwia dla swoich, dla tego swojego układu, który rzeczywiście na wsi jest bardzo mocny. I czas z tym skończyć, proszę Państwa. Ktoś może zapytać, dlaczego mówię o tym tutaj, a nie na wsi. Przed chwilą mówiłem o tym w jednej metropolii, czyli bydgoskiej, no teraz w drugiej, czyli toruńskiej. A mówię dlatego, że powinniśmy się czuć jednością. Polacy mają równe prawa, jeszcze raz to podkreślam. I to są prawa odnoszące się do równości wobec prawa właśnie, ale te prawa muszą dotyczyć także dystrybucji dóbr. Oczywiście nie na zasadzie socjalistycznej, nie na zasadzie jakiegoś egalitaryzmu, bo to nigdzie na świecie nie wyszło. To się zawsze wyradzało w dyktaturę i w różne najgorsze rzeczy. Ale podział dóbr musi być sprawiedliwy w tym sensie, że był do usprawiedliwienia w sensie i racjonalnym, i moralnym. A dzisiaj tak nie jest.
Dzisiaj bardzo wielu ludzi ma bardzo dużo, nie wiadomo skąd. Nie są Gatesami, nie są utalentowani, są co najwyżej sprytni. I z tym musimy skończyć. Szanse dla Gatesów. Polacy też mogą mieć Gatesów. Ale żeby to wszystko, o czym tutaj mówiłem, uczynić, trzeba umocnić, i o tym też już mówiłem, polskie państwo. A państwo to nie tylko organizacja. Państwo to także pewna jakość moralna. I to jest z jednej strony kwestia naszej legitymacji historycznej, tego prawa Polski do istnienia jako państwa. Ona jest dzisiaj podważana i wewnątrz kraju, i na zewnątrz. Z jednej strony pedagogika wstydu, która znalazła się już nawet w szkolnych podręcznikach, i taka polityka kulturalna, a z drugiej strony ten atak z zewnątrz. Trzeba się temu zdecydowanie przeciwstawić i my to obiecujemy. I zrobimy to, bo to jest naprawdę bardzo, ale to bardzo potrzebne. Ale, szanowni państwo, dobre państwo właśnie, muszę powtórzyć w innym znaczeniu to samo słowo, to także moralność jego przedstawicieli. To wysoki poziom moralny, to przynajmniej nie spadanie poniżej pewnego poziomu. I my tego będziemy przestrzegać. Ja tu widzę na sali osobę, która nie powinna się tu znaleźć. Nie jest tutaj zaproszona. Nie jest tutaj zaproszona, bo spadła poniżej tego poziomu. I dzisiaj bezpodstawnie powołuje się na znak Prawa i Sprawiedliwości. Chcę to jasno powiedzieć. Chcę to jasno powiedzieć, bo muszę już niestety kończyć. I dlatego muszę odpowiedzieć na pytanie, które Państwo mogą mi postawić. To znaczy pytanie o to, kto nas będzie reprezentował. Czy dobrzy ludzie, czy macie ekipę, czy macie drużynę. Tak mamy. Mamy drużynę. I tą do rządu, i to szeroko rozumianego, łącznie z wiceministrami, wojewodami, wicewojewodami, szefami urzędów centralnych, i tą do parlamentu, która jest niesłychanie ważna, bo jakość pracy parlamentarnej, a także moralność ludzi, którzy są w parlamencie, to kwestia naprawdę pierwszej wagi. I dlatego chciałem tutaj powiedzieć kilka słów o naszych kandydatach. Przede wszystkim numer 1, Krzysztof Czabański. Proszę Państwa, Naprawdę człowiek, który dla polskiej wolności, który dla polskich mediów, tych wolnych mediów, nie tych, które manipulują i oszukują, zrobił bardzo dużo. I jako szef, i własnym piórem. I który udowodnił, że można przez prawie 40 już lat, bo wtedy go 40 już lat temu prawie spotkały go pierwsze represje, iść równą drogą, prostą, nie dostosowywać się, tylko bronić wartości. I pamiętajcie o tym. Pamiętajcie o numerze 1 na tej liście, bo takich ludzi potrzebujemy. Potrzebujemy ludzi wielkiej wiedzy, sprawnego pióra i właśnie tej jasności. Jeżeli nawet kiedyś w życiu zdarzały mu się grzechy, to już je 100 razy, 1000 razy nadrobi. Jest pani Michałek, przepraszam, na drugim miejscu. Pani jest, można powiedzieć, personifikacją czegoś bardzo dobrego, co nastąpiło na polskiej prawicy. Jedności. Idziemy razem, proszę Państwa. Idziemy razem do zwycięstwa. To jest niesłychanie wręcz ważne. To jest ważne. I nie tylko dziś. To musi się utrzymać, bo inaczej Polski nie zmienimy. Musimy być silni. I teraz, kiedy daj Boże zwyciężymy, i wtedy, kiedy będziemy rządzić i kiedy będziemy podejmować bardzo trudne zadania. I dlatego też proszę o głos dla Pani. Jest Pani Anna Sobecka. No nie trzeba jej przedstawiać. To jest osoba, która jak lew, no może lwica, ale lwice jeszcze groźniejsze. Otóż, proszę Państwa, broni wartości, tych fundamentalnych, tych, na których opiera się nasza kultura i cała nasza cywilizacja. Nawet ci, którzy dzisiaj wrzeszczą przeciwko Kościołowi, nawet ci, którzy podnoszą rękę na krzyż, w istocie są z tej cywilizacji i tylko dlatego mogą to robić i głowy im się nie ucina, że to jest właśnie ta cywilizacja oparta o naukę i ofiarę Chrystusa. Pamiętajcie o tym. To jest fundament. I pani Anna tego fundamentu broni. Mówiłem tutaj o rolnictwie. Jest pan Jan Ardanowski, znakomity naprawdę poseł i specjalista w tej dziedzinie. I szef partii tutaj w tej chwili, szef Prawa i Sprawiedliwości. Bardzo sprawny, bardzo zaangażowany. Przy tym rolnik, prawdziwy rolnik, a nie taki udawany.
Naprawdę warto go poprzeć. Jest pani Marzenna Drab. Była naszym posłem, była tu wicewojewodą, naprawdę świetna, w parlamencie znakomita. Bardzo żałuję, że w ostatnich latach jej w parlamencie nie było, ale jestem przekonany, że będzie. Jest, proszę Państwa, wiele innych osób, które są warte tego, żeby znaleźć się w parlamencie. Macie Państwo wybór. Wymieniłem tych najmocniejszych, ale oczywiście każdy z nas powinien dokonać własnego wyboru, choć bardzo liczę na to, że będziecie brali pod uwagę moje słowa. Ale przedtem dwie decyzje, które mogą Polskę zmienić, mogą wprowadzić tą dobrą zmianę i które Polskę zmienią. Decyzja pierwsza, pójść na wybory, głosować. Decyzja druga, głosować najprościej jak można. Lista numer 1. I to, proszę Państwa, wszystko. Przepraszam, zwykle mówię dłużej, ale czas goni. Przepraszam, że patrzę na zegarek, rzeczywiście czas goni. Muszę jeszcze trochę do innej, szerszej nieco publiczności powiedzieć. Także serdecznie Państwu dziękuję. Serdecznie dziękuję Panu Prezydentowi za to, że nas tutaj gości. Panu Wiceprezydentowi Prawa i Sprawiedliwości. Naprawdę kłaniam się nisko. I chcę Wam powiedzieć, proszę Państwa, Toruń to piękne, wspaniałe uniwersyteckie miasto. Dzisiaj bardzo wiele miast w Polsce, także i Toruń, się nieco zmniejsza. Zapewniam Państwa, że kiedy dojdziemy do władzy, ruszymy do przodu, a mamy szansę nawet na eksplozywny rozwój, nie tylko szybki, to miasta będą się zwiększać. A Toruń będzie wielkim ośrodkiem akademickim, wielkim ośrodkiem postępu także dla polskiej gospodarki. Dziękuję.